Jestem mamą Patryka, który był dzieckiem niemówiącym od dwóch lat i dziewięciu miesięcy. Rozpoczęliśmy pracę metodą krakowską i jako rodzic po prostu podpisuję się pod tą metodą w zupełności, ponieważ jest to sposób, który umożliwił mojemu dziecku mowę. Patryk jest dzieckiem dwujęzycznym i, i mówię, do roku i dwóch, dziewięciu miesięcy nie mówił w ogóle, tylko takie y, y, y. Natomiast po około czterech, pięciu miesiącach tą pracą, tą metodą, przy czym zaznaczam, że jest to praca mamy z dzieckiem. Jeżeli ktoś myśli, że logopeda nauczy mówić, to jest po prostu w błędzie. Może wspomóc, może dać jakieś wskazówki, natomiast metoda krakowska polega na tym, że rodzic, najczęściej jest to mama, pracuje z dzieckiem przynajmniej dwie i pół godziny dziennie, można to rozłożyć na parę razy w ciągu dnia, ale taki mniej więcej czas trzeba tutaj kalkulować. I jest to metoda rzeczywiście, która bardzo rozwija dziecko. Wspaniale jest patrzeć, jak dziecko codziennie potrafi coś nowego. Później tą metodę przekłada się na życie takie codzienne. To są odpowiednie na to sposoby. I, i ostatecznie jakby, no jest to cudowna jakby możliwość spędzenia z dzieckiem czasu w bardzo pożyteczny sposób. Później oczywiście wspaniale się to wspomina, kiedy taki maluszek trzy lata i, i czy, czy mniej nawet, bo, bo to się zaczyna jakby jeszcze wcześniej, kiedy dziecko ma siedem osiem miesięcy, wspaniale się wspomina to, jak żeśmy razem siedzieli przy stoliku i paluszkiem żeśmy różne tam klocki, obrazki i, i różne później fajne rzeczy robili. Także jest to na pewno metoda niełatwa, wymagająca konsekwencji od mamy. Dziecko pójdzie za rodzicem, jeżeli jest odpowiednio motywowane, ale moim zdaniem, ja byłam u pani profesor Cieszyńskiej na diagnozie z Patrykiem, przeszłam te wszystkie etapy i dalej pracujemy. Jest teraz na etapie czytania, chociaż ma trzy lata i, i sześć miesięcy. I mm, mówię, jest to metoda wymagająca konsekwencji, ale według mnie jedyny sposób, czy, czy jeden z możliwych sposobów, ale na pewno, na pewno skutkujący.